Witam. trzydzieści procent powierzchni pojazdu to są tworzywa sztuczne. W dzisiejszych czasach większość z nich pokrywamy lakierami. Czarne, szare, struktura, ale również kolor. Tworzywa sztuczne, tworzywa sztuczne znaczy problem, przyczepność. Produkt, który ułatwia życie. Plastic Primer, jeden K produkt. Bardzo prosty w użyciu, zero strat. Jest to specjalny grunt adhezyjny zwiększający przyczepność do tworzyw sztucznych, do większości tworzyw sztucznych stosowanych w motoryzacji, włącznie z czystym polipropylenem. Bardzo prosta aplikacja. Jedna cienka warstwa, no około trzech do pięciu mikrometrów. Krótki czas schnięcia.
Tylko pięć dziesięć minut.
I można nakładać podkłady w systemie mokre na mokre, czy podkłady do szlifu, czy lakiery akrylowe jednowarstwowe. Do dwudziestu czterech godzin musi być pokrywany lakierem nawierzchniowym. Po tym czasie należy przematować i operację powtórzyć. Duże oszczędności. Skoro to jest produkt jeden, jednokomponentowy, pozostałość wlewamy z powrotem do opakowania, zamykamy i czeka na kolejną naprawę. Kolejną, czyli całkiem niedługo. trzydzieści procent powierzchni pojazdu to elementy z tworzyw sztucznych.